Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.
Siema, jaki powitam serdecznie, Kacper Mila Fansport, a z nami nie kto inny, tylko bohater jednej z głównych walk na Fame, Roger Salla. Siema, przyjacielu.
Siemanko, jak tam?
Dawno cię tutaj nie było.
No, ponad rok. Miałem bić się i w lutym, i w maju. Jest teraz, co poszło nie tak?
Co poszło nie tak w takim razie?
Dwa razy mój przeciwnik walczył na turnieju, to poszło nie tak. Na tej gali też na początku miałem się z nim bić, znowu nie doszło to do skutku. Potem dostałem jeszcze dwie inne propozycje, na każdą się zgodziłem. Nagle jednak tamci goście nie chcieli. Z tego ktoś, który też walczył na ostatnim turnieju, dali mi propozycję Kuby i też ją przy, przy, przyjąłem.
No właśnie, pierwsze wrażenie, Jakub Rzeźniczak, no trzeba przyznać, że Kuba, no tak, ze sportowego punktu widzenia, no szanujemy jego karierę absolutnie, ale wiemy, że Kuba też łatwo w mediach nie miał.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Teraz trochę przycichło, ale zapewne wiesz, co się działo chociaż przy okazji jego walki na Clout, nie? Tam wyciągane były absolutne brudy, rozumiem, że ty podchodzisz do tego z dystansem.
Ja tematy prywatne, rodzinne kompletnie nie ruszam i nigdy nie będę ruszał, obojętnie co by się nie wydarzyło, to jest dla mnie świętość. I tak samo bym nie chciał, żeby ktoś to ruszył, bo tak samo też w poprzednich pojedynkach zawsze mówiłem, że jak ktoś dotknie moją rodzinę albo będzie wyzywał moją rodzinę, to tej walki nie dojdzie i komuś się krzywda stanie i nie boję się w ogóle tego powiedzieć. E, więc to jest dla mnie taka rzecz święta. Zresztą kim ja jestem, żeby oceniać czyjeś życie prywatne? Czy mi się wszystko podobało, co działo się w jego życiu prywatnym? Kompletnie nie. Czy wiem wszystko, żeby się wystarczająco na ten temat wypowiedzieć? Też nie. Bo to, co my widzimy w mediach, to jest jedno. To, co się dzieje za kulisami, to jest kompletnie inna bajka. Te media, jakie są, jakby wiadomo, one gdzieś tam nakierowują zawsze człowieka, ale zawsze trzeba to mimo wszystko dzielić na pół i zastanowić się, co tak naprawdę się działo tam za kulisami. Jeżeli chodzi, i nie miał łatwo, i gdzieś tam może i zasłużył, czy nie zasłużył, nie mi to oceniać.
No tam taki lincz publiczny był, nie?
Bardzo, bardzo mocny, mocny lincz publiczny, nie chciałbym to przeżyć, co on przeżył, jeżeli mam być szczery, ale jeżeli chodzi o piłkarską karierę, to tak jak też mówiłem na panelu, bardzo szanuję, podziwiam i jakby mi ktoś dał papier dwadzieścia lat temu podpis, do podpisu, że zrobię karierę Jakuba Rzeźniczak, bym podpisał.
To komplement na pewno w stronę Kuby. No tak, kariera piłkarska całkiem niezła. Można powiedzieć, że nawet więcej niż całkiem niezła.
Nie, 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 nie.
Absolutnie. Liga Mistrzów, Karabach, nie?
Liga Mistrzów, siedem lat, ponad dziesięć lat w Legii, z czego siedem mistrzostw, kapitanem Legii, to nie są...
Legia.
Ja byłem, byłem w tym świecie, nie byłem tak blisko jak on, on był, to jest bardzo ciężko, jeszcze się utrzymać tyle lat na tym poziomie.
Łatwe rzeczy.
Naprawdę nic, tylko szacunek, jeżeli chodzi o karierę sportową, jak najbardziej.
Dobra, przejdźmy już teraz do <laughs> walki samej. No, pierwsza myśl, jak dostałeś Kubę, mówisz, o kurczę, no, wysportowany chłopak, wiekowy, ale będzie miał dobry tlen, ale jednak chyba pod względem M M A odstaje od niego.
Dużo, będzie miał dobry tlen, to jak najbardziej.
No i Roger, taki jest fakt, chociaż powiem ci, że te kursy, które się wyświetli...
A nie wiem, czy widziałeś na samym początku kursy.
Właśnie nie, bo się gdzieś zagapiłem, potem ty mówiłeś i...
Bo to było, było, było jeden osiemdziesiąt na niego i dwa pięćdziesiąt trzy na mnie.
To w ogóle absurd.
I po-, pokazałem i tylko pokazałem swojej żonie, że jak coś to <laughs>
Od razu beku, betuj, betuj, tak?
pokazywałem, ale dosłownie szczerze, z pięć sekund później znowu przyszła ten i było jeden osiemdziesiąt, jeden osiemdziesiąt.
Wydaje mi się, że jakaś pomyłka mogła zajść, no bo wiesz, no...
Nie mi to oceniać. Ja mogę być underdogiem, nie mam żadnego problemu e, z tym. Ja wiem, po co ja tam idę. E, ciężko, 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 <laughs> naprawdę trenuję, bardzo ciężko, tym bardziej, że jestem już długo.
Miałeś długą przerwę, nie?
Tak, tylko że byłem naprawdę już długo w treningu, wiadomo, z małymi przerwami, bo ciągle jak te odwołane gale były, czy tam moje walki, to po prostu gdzieś tam się obrażałem i musiałem chwilę odpocząć. Ale cieszę się, że teraz tu już jestem. Nie mogę się doczekać wejść do tej klatki, zrobić swoją robotę, poczuć znowu tą adrenalinę. Zawsze chciałem jeszcze wyjść na jakimś takim większym stadionie. To teraz będzie miało miejsce, to jest fajne.
Ale ucieszyłeś się, jak dostałeś Kubę, przyznaj.
E, tak, mówię, kurna, dla mnie super walka sportowa. E, ona będzie medialna na pewno, bo już mogę się domyśleć, co się dzieje na mediach plotkarskich w tym momencie.
E, ta, no tak, tak.
Tam, e, tam będzie się działo, jestem przekonany.
Czyli pudelkowa walka.
Tak, tak ją też nazwałem na se, tak, tak ją, tak ją też nazwałem na samym początku, jak tylko dostałem, jak tylko dostałem propozycję taką, że mówię, to wybuchnie na pewno e, na mediach plotkarskich.
No, Karolina, no.
No ale słuchaj, no taki jest świat, z tego gdzieś tam, że tak powiem, ja się też kręcę już teraz w tym świecie plotkarskim, że tak to nazwę. I tyle, ja się cieszę, super, ucieszyłem się naprawdę, bo przynajmniej wiedziałem, że nie będę miał, że tak to nazwę, patusa jakiegoś, z kimś się będę musiał, musiał wyzywać i tak dalej, bo to kompletnie nie jest moja bajka. Mój poprzedni przeciwnik próbował mnie wyzywać, straszyć i sami widzieliście, jak to się skończyło i kto był zalany krwią, a kto nie.
I też rozumiem, że źle się z tym czułeś, bo nie bardzo chciałeś odpowiadać, tak?
Więc ja nie, to w ogóle nie jest moja bajka, ale jak już zaczął wyzywać moich przyjaciół i tak dalej, to też się trochę odpaliłem i na sam koniec też parę słów powiedziałem, ale zawsze z kulturą i z klasą osobistą, bo tak po prostu już mam. Chyba że ktoś naprawdę przegnie. Nie chciałbym tej twarzy pokazać publicznie, bo mam taką, że jak już ktoś przegina, to jadę bez hamulców. Nie chciałbym tego pokazać, <laughs> szczerze mówiąc, bo potem chyba, jak potem będę od powtórki oglądał, będzie mi źle z tym.
Tylko widzisz, no ty tam na Kubę można by było powyciągać trochę tych rzeczy, a na ciebie no to tyle, co ci wyciągnął, że grasz w Polonii Warszawa, czyli wiesz, dla niego wiadomo, nie?
Grałem, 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 grałem i w Legii, i w Polonii, więc to tak, jedyne co mogło wyciągnąć, to co zawsze, że jestem znany, że mam znaną żonę, to już mnie kompletnie, jakby nigdy mnie nie ruszało ogólnie od samego początku, a teraz to tym bardziej, gdzieś tam gdzieś wyrobiłem siebie też.
Grałeś, grałeś oczywiście, no.
Nie, nie jestem tu z przypadku, jest to moja już trzecia walka, e, dwa zero, dążymy do trzy zero, e, więc jakby gdzieś tam się już obroniłem tym, co potrafię w klatce.
dwa zero na ten moment.
Dwa razy gdzieś tam mnie w, na konferencjach nazywali nudziarzem, a potem nagle wychodziłem do walki i stadion krzyczał moje imię i to dwa razy się już stało. Raz na High League'u, raz na Fame'ie, więc ja się po prostu bronię w klatce, tak samo spróbuję tym razem zrobić. Czy mi się uda? Zobaczymy, na pewno zrobię wszystko, żeby się udało.
Roger, jesteś w tym świecie, tak jak powiedziałeś, i, i freak fightowym, i trochę plotkarskim. Słuchaj, no to teraz takie pytanie dosyć poważne, bo yy, jak ty odbierasz to, co się obecnie dzieje wokół w ogóle freak fightów? To jak politycy nagle zaczynają mówić, mam wrażenie, nie wszyscy do końca wiedząc, o co chodzi. Dwa, jak te, Jedna z większych polskich telewizji mainstreamowych, no umówmy się, dostała absolutnie zlecenie na to, żeby zdyskredytować Fame. Jak ty to odbierasz? Czy oni nie, mają trochę racji, że faktycznie pewne rzeczy zaszły za daleko? Czy według ciebie no, jest wolność słowa, jest wolność wyboru, więc każdy sobie ogląda to, co chce, bo też ma prawo wyboru?
Słuchaj, ogólnie jeżeli chodzi o politykę, to lepiej się czasami nie, nie odzywać na pewne tematy. Gdzieś tam mam swoje zdanie. Czy uważam, że parę razy na konferencjach było przegięcie? Jak najbardziej. Dużo było przegięć, ale też było dużo fajnych rzeczy i dużo fajnych sportowych e, walk, gdzie po prostu też gwiazdy z innych sportów po prostu przyszły powalczyć w fejmie. I to też było fajne, więc żeby to teraz wrzucić wszystko w jedną szufladkę, to jak najbardziej, jak najbardziej się nie zgadzam z tym, ale jakby też mają gdzieś tam swoje powody, że po prostu parę razy było gdzieś przegięcie, nie ma, nie oszukujmy się, gdzieś też dzieci też to oglądają i gdzieś po prostu trzeba uważać i mimo wszystko dawać im jakiś przykład, ale wydaje mi się, że to teraz pójdzie już w tym kierunku i będzie coraz lepiej, eee, więc e, też my teraz tu też jesteśmy, żeby dorzucić swoją cegiełkę, żeby tak było.
A tak chcą zrobić, nie? Przyznaj się, dostaliście gdzieś tam briefing, no słuchajcie, nie przesadzajmy dzisiaj na konferencji.
Właśnie nie do końca. Było bardziej powiedziane, że po prostu żebyśmy się zachowywali, że jak ktoś chce kogoś cisnąć jak najbardziej, tylko zróbmy to, zróbmy to normalnie, wiadomo, nie, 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 każdy, nie, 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 nie każdemu się udało, ale e, wydaje mi się, że z Kubą zrobiliśmy to całkiem w porządku.
Z klasą. Z klasą, w ogóle cisnąć kogoś z klasą, nie?
Mimo wszystko jeden i drugi sportowiec, on na pewno wiele większy sportowiec niż ja, w ogóle się nie boję tego powiedzieć, e, ale myślę, że daliśmy fajny przykład też, jak można to normalnie zrobić.
A masz jakiś pomysł w takim razie, co zrobić, żeby no, to wszystko jakoś pogodzić, żeby jednak e, ci politycy się troszkę odczepili od freak fightów, to raz, a dwa, żeby no, mainstream tak nie przedstawiał freak fightów, no bo też, słuchaj, wrzucaj, jesteś wrzucony do tego worka, tak samo jak i ja, więc wiesz, no.
Jestem wrzucony do tego worka, ale dopóki mi się wydaje, dopóki mimo wszystko te osoby indywidualne będą mimo wszystko się pokazać z in, pokazywać z innej strony, da radę to obronić. Na pewne rzeczy po prostu nie można już pozwalać i wydaje mi się i wiem też, że federacja już teraz dołoży wszelkich starań, żeby do pewnych rzeczy już nie dochodziło. Eee, I w sumie tyle. No, ja robię swoje, jestem sobą, nie udaję nikogo i, i z tym się czuję też najlepiej. Po prostu jestem sobą i tyle.
Dobra, ostatnie pytanie, czyli rozumiem, że na drugiej konferencji albo na programach face to face raczej będzie y, z twojej strony na pewno spokój w stronę Kuby, nic tam go nie pozaczepiasz.
Życie prywatne nigdy nie zaczepię, czy będę go zaczepiał i prowokował względem e, walki i zaczepek, jak najbardziej, ale to jest cały, cały pic tej gry.
Jasne.
Gdzieś tam spróbować mu wejść do głowy, to są normalne rzeczy, to będzie jak najbardziej, ale nie wyzywamy się, to na pewno.
Dobra, jesteś ze środowiska piłkarskiego, ja trochę też, no to co, poradziłem sobie bez Robercika z Portugalią i ze Szkocją?
Szczerze? Z Portugalią nie, z Szkocją możemy powalczyć, z Portugalią bez lewego to...
No i tym niemiłym akcentem musimy kończyć, Roger.
No, jestem zawsze realistą, wiadomo, będę kibicował Polsce, ale jeszcze na wyjeździe to jakby no nie, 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 nie wiem, gdzie, gdzie oni grają, czy w Porto?
<laughs> Ciężary, co?
Na tym Dragao chyba w Porto.
Bo, no, tak mi się wydaje, nie wiem dokładnie gdzie.
No to tam jest atmosfera też gruba, byłem raz, widziałem na żywo, więc może być ciężko, może być ciężko. Trzymamy kciuki oczywiście.
Dobra, stary. Trzymamy kciuki, trzymamy też kciuki, ciebie również, żeby przede wszystkim nie było żadnej kontuzji, chociaż już mówię, trenuję przez tyle, że wydaje mi się, że już tylko trzeba odhaczyć po prostu te przygotowania.
Dobrze cię widzieć. O. Teraz już, już trzy tygodnie, dwa jeszcze ciężkie, już przejść przez to jakoś, żeby po prostu było bez kontuzji. Swoje kontuzje w życiu już miałem, więc staram się już, po, po walce niech, będę, niech mogę mieć, ale żeby do walki już było luz.
No to co, show must go on, dzięki.
Trzymajcie się wszyscy, trzymajcie.
Dziękuję.